Słuchajcie, zapraszam do subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, bo zawsze zapominam o tym mówić i zapraszam też na mój Instagram, gdzie jest mnie dużo, dużo więcej. No i tak, jedna też z fajniejszych stylówek według mnie to była pani Kasia Sokołowska. Kurczę, szałowo. Po raz kolejny, wiecie co, ta marynarka to był jakiś taki polski, nie wiem, czy to jest jakiś taki butik, już gdzieś to właśnie znalazłam. A nie, przepraszam, to jest marka odzieżowa normalna, to jest Magda Matyja i stąd jest też ta marynarka. Torebka to jest Kazar, bo poznaję, że to jest kazarowa torebka, one też są chyba szare i chyba są beżowe, podlinkuję je tutaj poniżej, ale są fajne, są takiej fajnej, mięciutkiej skóry i wiązane są takie w środku. I słuchajcie, co jest tutaj też rewelacyjnego, to są dla mnie buty. Buty to są te o kroju Tabi, Maison Margiela i to są te buty takie z jednym palcem i to w srebrze, żeby jakby podkreślić, że to są te buty. To srebro w ogóle tutaj gra, nie? Bo do czerni to srebro, do tego te takie okulary właśnie mega awangardowe, ale też podoba mi się, że są te buty z jednym palcem zrobione i nie tak, żeby ich nie było widać, tylko właśnie, że są w srebrze. Ja w ogóle uwielbiam srebrne buty. Uwielbiam srebrne buty, srebrne torebki. <laughs> To jest taki mój konik. Także ta stylówka bardzo mi się podoba. Przeskalowanie i gra przeskalowanie i gra proporcjami. To są te dwie rzeczy, o których oczywiście chcę tutaj powiedzieć. Przeskalowana marynarka, ogromne ramiona, które co ciekawe nie są już takie sztywne, jak to bywało na przykład w latach 80., tylko one są opadające, więc ona jest naprawdę, nie jest jakby zrobiona, że jest wielka tutaj nawalona poduchami, tylko jest po prostu szeroki, oversize'owy krój. Jakby naprawdę to była taka męska marynarka, po czym to wszystko nam się tak bardzo, bardzo ładnie zwęża, to jest ciekawe. I do tego też jest ciekawy zabieg, że te spodnie są lekko rozszerzane, bo normalnie miałybyśmy do tego albo coś, nie wiem, krótkiego, odsłaniające nogi, albo prostą nogawkę, albo coś dopasowanego. A tutaj mamy taką kształt, mamy taki tulipano dzwonek, także bardzo nam się robi ciekawa proporcja. Robisz tam też do tego taka dosyć mała głowa, nie? Bo mamy głowę, tak wszystko tu jest zaczesane do tyłu, więc nie ma włosów, które nam tutaj cokolwiek powiększają. I bardzo to wygląda kosmicznie, tak nowocześnie, albo nawet tak nowocześnie za 30 lat, wiecie, w sensie <laughs> futurystycznie. I do tego też te buty, które nie są, broń Boże, nowym projektem, ale wciąż pomimo tych wielu, wielu, wielu lat nie są jeszcze takie mainstreamowe, chociaż teraz widziałam coraz więcej. Gdzieś mi się obiło o oczy, że ktoś już zaczyna robić takie buty właśnie z jednym palcem, które przez lata były jednak taką domeną ludzi mody. Ja zawsze sobie je chciałam kupić, ale zawsze tak myślałam, że pewnie są niewygodne, bo ten jeden paluch odstający, więc tak ten. Natomiast ja uwielbiam też brzydkie buty, stąd dla mnie super. Dla mnie po prostu chapeau bas, bardzo, bardzo fajne. Takie proste, ale te proporcje, wiecie, gdyby tam do tych wielkich ramion i tych srebrnych dziwnych butów i tak dalej, jeszcze byłby jakiś kolor albo jakaś inna faktura, to już by było po prostu za bardzo namieszane.
A tak wydaje mi się, że to jest tak idealnie, idealnie wyważone. Jedna więcej rzecz, jedno więcej jakieś akcesorium, wiecie, jakaś faktura, cokolwiek, to już by było po prostu za dużo. A tak jest to po prostu idealnie wyważone, także to wciąż wygląda nowocześnie. Niewymuszone to jest wciąż według mnie. Zobaczcie, kurczę, od razu wyświetliło mi się podobne jeszcze Daria Ładocha. Patrzcie, jak ta stylówka jest w sumie podobna, bo też mamy czarną, oversize'ową marynarkę, jakby jest ten sam koncept, do tyłu są zaczesane włosy, ale jakże to wygląda inaczej, jak dużo mniej modowo to wygląda. Tu jest dla mnie, to jest chyba właśnie z jakiegoś polskiego butiku, przepraszam, też nie mam nic do butików, tylko akurat szukałam, co kto ma na sobie i tak mi się wyświetliło. To jest Atelier Queen of Stars się nazywa, jeżeli ktoś by szukał, to ta marynarka to jest marynarka oversize, czarna, cekinowa, 1490 zł. No i wiecie co, długość tej marynarki, do tego te buty, do tego te spodenki, to już tak wszystko wygląda trochę jakby chciało być edgy, ale nie do końca jest edgy, trochę to jest takie, no nie wiem, no to w ogóle nie umywa się tego, co ma na sobie pani Sokołowska, chociaż jest to w teorii ten sam koncept, nie? Że duża, ciemna marynara, do tyłu zaczesane włosy, więc miało być modowo. Na pewno tutaj te buty, takie wsuwane mokasyny, on takie dosyć... Znaczy ja bardzo lubię te buty, to nie są buty na moją budowę ciała, nogi, a nie moje proporcje, więc ja w takich nie chodzę raczej. Ale bardzo lubię takie buty też na kobietach i uwielbiam takie męskie dodatki i akcesoria u kobiet, ale tutaj mi zupełnie nie pasowały w ogóle do charakteru. Płaskie buty jak najbardziej by się tutaj sprawdziły, zresztą pani Sokołowskiej to chyba są płaskie buty, natomiast te tutaj, no nie wiem, są takie postarzająco, nie mają dla mnie zupełnie sensu i są wyjęte jakby zupełnie innej galaktyki niż ta marynarka, bo tę marynarkę można było jakoś tak fajnie ubrać, ale całościowo mi się to nie klei. Można to było zrobić oczywiście dużo gorzej, ale można to było zrobić dużo lepiej. Nie jest to najgorszy outfit, tylko po prostu chciałam zestawić z panią Sokołowską, gdzie i te buty Sokołowskiej, i te ciekawe spodnie, i ta marynarka, która jest zrobiona już taka totalnie do przesady, przeskalowana, jednak dodaje tego takiego modowego looku. Anita Werner sobie w tej stylówce, ta stylówka dla mnie robi absolutnie krzywdę. Nie podoba mi się w ogóle, ale wydaje mi się, że to jest taka chyba stylówka jeszcze, która nie jest właściwą stylówką. Taką mam nadzieję, bo jeżeli to już była ta oficjalna stylówka, to <laughs> jest tak piękna kobieta. Naprawdę ją tak bardzo lubię, tak mi się podoba ta jej uroda, taka wysublimowana, lekko aż taka, no nie chcę powiedzieć androgeniczna, ale taka och, przepiękna, taka surowa, taka rasowa. O, ta jej uroda jest naprawdę piękna. No i tutaj ten outfit, powiedziałabym, że to jest taki outfit, no nie wiem, gdzieś na zakupy do supermarketu jedziemy i pokarmę dla psa. Mamy tutaj wysokie trampki czarne, kombinezon zwężany, do tego pasek, torebeczka. No, Nie, po prostu to ja to wymazuję, ale wiem, że ona się też pojawiła w jednej stylówce i to była taka też dla mnie, nie według mnie, nie najbardziej udana stylówka na świecie. Znalazłam. To była, słuchajcie, ramówka TVN-u, mówię, ta ramówka mi się z tymi koncertami bardzo nałożyła. I ona tutaj wystąpiła w takiej sukience ostrozielonej i wydaje mi się, a czy to dla mnie jest taka stylizacja, żeby prowadzić wiadomości właśnie. Ale wydaje mi się, że ten kolor jest nieodpowiednim tutaj kolorem i że ten kolor totalnie właśnie zjada panią Anitę, bo ja pamiętam, że ona na przykład kiedyś była w takiej sukni, wystąpiła w takiej sukni ciemnobrązowej i to jest taki kolor tak ciężki do uniesienia, na przykład taki, że no ja bym była niewidoczna w takim kolorze, jakby mnie by nie było. Ona tak wyglądała pięknie i szlachetnie. I ciekawe, że w tym kolorze właśnie nie widać jej dla mnie. Ona bardzo tutaj traci i dla mnie w tej, ta koloryzacja w ogóle, i włosy, i kolor paznokci nawet według mnie, i kolor tej sukienki. To chyba jest coś, co odbiera, co ją zasłania. O to mi chodzi, nie? Że nie chcę absolutnie obrazić, ale wydaje mi się, że to nie są jej kolory, że to nie są jej barwy. Nie chcę tutaj się bawić w jakieś analizy kolorystyczne, wiecie, ze zdjęcia, ale tak ostre kolory, ten jasny blond, to jest coś, co po prostu ją rozmywa. Nie widać jej, widać włosy i widać sukienkę. I tutaj bardzo ubolewam, bo tak jak mówię, jestem ogromną, ogromną fanką urody tej pani. Klaudia el Dursi, bardzo się zastanawiam, czy Klaudia el Dursi jednak nie jest już persona non grata, bo myślałam, że po tej była taka akcja, że Klaudia Dursi wyprzedzała na drodze szybkiego ruchu, jechała bardzo szybko, jechała ponad normę i wyprzedzała prawym pasem samochody w ogóle, nie? I potem był jakiś taki straszny skandal, ona coś tam przeprosiła i myślałam, że jednak dostanie po nosie, a jednak chyba nie dostała po nosie. <laughs> Skoro pokazuje się tutaj na ściankach TVN-u, także ciekawe. O, pani Sokołowska tutaj zupełnie inne wydanie, wciąż przepięknie. W ogóle bardzo jej jest dobrze w tych włosach, takich długich, zaczesanych do tyłu, gładkich. Ona nas przyzwyczaja do tego, że te włosy ma raczej krótkie, raczej takie zadziorne, jakieś takie poszarpane, coś tu się dzieje przy twarzy. A tutaj ta fryzura, spójrzcie, jak ją odmienia. Długie, gładkie włosy zaczesane do tyłu, jest to bardzo dla niej korzystne i takie modowe, powiedziałabym. Tutaj bardzo prosty zestaw, białe spodnie, biała bluzka i czarny pasek. Jakże łatwo można było to zmaścić, bo nic nie jest łatwiejsze do zmaszczenia niż totalna prostota. Jeżeli ubieramy coś totalnie prostego, mało elementów, mało falbanek i zawijasów, to musi być naprawdę przemyślane, fajnie, dobrze skrojone, dobrze leżące.
I tutaj się to udało, ale można było wybrać inny krój, inną bluzkę i już byśmy byli na jarmarku. Tutaj spodnie mają troszkę jakby obniżoną talię i są takie luźniejsze, to nie są dopasowane takie spodnie, tylko są luźniejsze, są na kantkę i jest bardzo, bardzo długa nogawka, spod której wystaje czub. Można by się kłócić, że nogawka jest nawet trochę za długa, gdyby to była moda męska, ale mnie się bardzo podoba ta nonszalancja. Do tego biała bluzka, która wygląda jak jedwabna, ze stójką, pięknie zapięta, mamy tutaj kontrafałdy, mamy bardzo ładny rękaw, który ma tutaj falbankę puszczoną, bardzo to wygląda wszystko drogo, do tego srebrna biżuteria, duże, proste kolczyki, ciężki makijaż oka, ale tylko makijaż oka, znaczy jest też makijaż ust i tak dalej, i tak dalej, ale ten makijaż oka nam przykuwa uwagę. Jest to wszystko bardzo ładnie dopasowane do niej. No i czarny pasek do tych czarnych butów. Jest trochę męsko przez te spodnie, ale sukienka jest, czy ta bluzka jest ultra kobieca i bardzo fajnie nam się to równoważy. Także no, pani Sokołowska umie w modę. <laughs> Bardzo to pięknie wygląda. Jest też Mandaryna, rok 2005, może 2007 wraca. Słuchajcie, paski z tymi klamerami na tych wysokościach. Przerabiałyśmy to. Słuchajcie, dziewczyny, przerabiałyśmy to i nikt z nas nie będzie nosił tego lepiej, bo mamy to przerobione, w tym Mandaryna. Dla mnie ten kombinezonik jest, jakby ktoś wszedł do mojej szafy, do szafy mojej mamy w Rajczy, w moim domu rodzinnym, tam w piwnicy jest taka duża szafa i w tej szafie, o ile mama jeszcze nie wyrzuciła, są jakieś moje stare rzeczy z liceum, to zapewne coś podobnego gdzieś tam jest. I to w ogóle tak dla mnie wygląda, archaicznie. Do tego włosy, które jeszcze brakuje, tutaj dwóch takich czarnych pasemek. Wygląda to dla mnie archaicznie. Nie ma, a czy nie zrozumcie mnie źle, ja rozumiem, że trendy wracają, moda wraca i tak dalej, natomiast to jednak wszystko wraca w takim odświeżonym wydaniu, unowocześnionym wydaniu, albo właśnie mamy jakiś nowoczesny, nie wiem, dodatek, torebkę, buty, włosy, make-up, jest w tym zawsze coś takiego, co świadczy o tym, że to nie jest wyjęte z mojej szafy z Rajczy w piwnicy, bo tak to wygląda, tylko że to jest coś nowoczesnego ubranego w 2024 roku. Tu to wygląda dla mnie archaicznie, ale tak jak mówię, jeżeli ona się w tym dobrze czuje, be you, be you, do yourself w ogóle. Kolejna stylizacja Moniki Olejnik, którą uwielbiam. Wydaje mi się, że to wygląda jak ta kolekcja Paco Rabanne dla H&M-u, ta spódnica. Być może to być to, być może nie, ale jest świetna, bo jest takich kółeczek błyszczących cekinowych i u dołu one są większe, takie duże koła, także jest takie fajne wrażenie flow, przepięknie się to musiało błyszczeć na żywo. No i tego prosta czarna koszula. Ja uwielbiam jej styl ostatnio. Rewelacja, rewelacja. Proste, ale po prostu z przekazem. A, wiem co chciałam. Agnieszka Woźniak-Starak, bo rzucił mi się tutaj w oczy, <laughs> oczywiście na pudlu, bo jesteśmy na pudlu, artykuł, że ma stylizację za 30 tysięcy, coś tam, coś tam, coś tam. No i nieważne, no to jest przykład dla mnie na to, jak bardzo to, ile wydajemy na ciuchy, nie ma wpływu na to, jak wyglądamy. W sensie właśnie można być od stóp do głów ubrane w Chloe i to może wyglądać absolutnie żadnie.
Bluzka to jest Chloe, torebka to jest Chloe, buty to jest Chloe, spodenki nie wiem, czy to jest Chloe, bo to mogły być każde inne spodenki. Zawsze ma piękne włosy i w ogóle piękny make-up i tak dalej, i tak dalej, ale to, że tutaj pięknej bluzki, to jest piękna bluzka, to są piękne buty, to jest piękna torebka, ja wiem o tym, to jest cudowne. Natomiast to jest po prostu spieprzone. <laughs> To jest po prostu spieprzone, brakuje tutaj luzu. Gdyby do tego były na przykład takie włosy, jak miała Jessica Mercedes, czyli takie z luzem, czyli takie nie do końca serio, czyli takie bardziej mermaid hair. Albo gdyby do tego była jakaś biała spódnica luźna, albo z objętością, albo jakaś inna, albo jakieś ciekawe spodnie, to by było bardzo łatwe do uratowania, ale że tej pięknej bluzki zostały ubrane szorciki, do tego te buciczki, do tego ta torebeczka i do tego ten makijażyk i do tego te włoski i to wszystko jest takie ładne do pożygania, to po prostu nie jest w ogóle modowe. W ogóle modowe. I to, ile na to zostało wydane pieniędzy, nie ma dla mnie żadnego znaczenia. To mogły być równie dobrze spodnie tutaj z butiku z Gliwicach za 150 zł, bluzka z H&M z nowej kolekcji, torebka nie wiem skąd i buty po prostu z CCC. I też bym powiedziała, okej, wierzę, nie? Bo to tak dla mnie wygląda. Po prostu to, że kupujemy rzeczy, że ubieramy rzeczy, że nosimy rzeczy, które są modne, które należy nosić, tak dalej, tak dalej, to jeszcze to w ogóle nie ma niczego wspólnego z tym, co my przekazujemy i niczego wspólnego z tym, jak my w tym wyglądamy. Jednak ciuchy muszą być dopasowane do nas, do naszej osobowości i nie możemy się kierować tylko tym, żeby wyglądać ładniutko, nie? Zawsze po prostu trzeba mieć w sobie tę odwagę, żeby przemycić odrobinę siebie, swojej osobowości, swojego stylu, żeby gdzieś tam tym troszeczkę zamotać, no nie? Ja nie mam nic do tego, ile kosztują te ciuchy. Fajnie, no i po prostu super, niech wydaje swoje pieniądze, kibicuję, super ekstra, tak? Chodzi mi tylko i wyłącznie o to, że szkoda, że tu się nie zadziało coś więcej. Szkoda, że tutaj nie ma czegoś ciekawszego. Ja bym tutaj widziała na przykład właśnie taką obszerną, białą spódnicę z falbaną. Albo nie wiem, no cokolwiek innego, no tylko tu jest już za bardzo. Mamy obcisłą bluzkę, która pokazuje gdzieś tam, dla mnie podkreśla ten biust. Mamy do tego jeszcze tą nogę widoczną. I takie to jest, nie wiem, dopasowane, kusy i takie ładniutkie i takie bezosobowe. Strasznie szkoda. Strasznie szkoda, bo akurat Agnieszka ma dobry też styl i nieraz fajnie wygląda. Ma taki styl zachowawczy, beżowo-szaro-czarny, wiecie, taki, co ja w ogóle nigdy nie będę miała, bo to w ogóle nie. Ale tutaj to zostało... No szkoda, szkoda, bo bluzka jest piękna, tylko po prostu te spodenki do tego myślę, że No nie, no zniszczyły. Zabrakło iskry Bożej <laughs> w tej stylizacji po prostu. Dobra, ale ogólnie, wiecie, oczywiście powiedziałam tylko o tych stylizacjach, które były dla mnie najciekawsze. Takie najbardziej interesujące. Nie pokazałam wszystkich najgorszych, ale bardzo się cieszę, że coś ciekawego się dzieje, że było kilka fajnych, że jest już powoli na czym oko zawiesić, że nawet jeżeli niektóre rzeczy są zerżnięte w ogóle z zachodu 5 lat za późno, to jednak coś tutaj się zaczyna dziać, pojawiać, także jest to dobry znak. Dajcie oczywiście znać, które stylizacje były waszymi ulubionymi, a które najmniej i które jeszcze przeoczyłam, bo na pewno widzieliście więcej niż ja. Bardzo dziękuję za oglądanie. Tak jak mówię, zapraszam do playlisty z pozostałymi stylówkami. Bardzo dziękuję, że jesteście i do zobaczenia znowu. Pa!